Cześć, witam Was bardzo serdecznie dwudziestego piątego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i zaczynamy naszą codzienną analizę kryptowalut. O, po-, na początku oczywiście proszę Was o lajki i o suby, a my zaczynamy przy poniedziałku analizę, tym razem, e, głównie kryptowalut, ale na końcu zobaczymy jeszcze sobie indeks Dow Jones oraz DAX, e, ale dzisiaj oprócz Bitcoina i Ethera będą propozycje, które wy wrzuciliście w zeszłym tygodniu w komentarzach i teraz przy poniedziałku zawsze za każdym razem będziemy analizować wasze propozycje, a w piątek, e, będzie oczywiście portfel sto razy sto, o którym oczywiście już Wam przypominam. E, no i startujemy sobie standardowo oczywiście od CoinMarketCap. W ostatnich dwudziestu czterech godzinach największe wzrosty na Aptos, czyli A P T, trzy przecinek pięćdziesiąt osiem procent, oczywiście w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, a największe spadki na R N D R cztery procent na minusie, więc, e, nie jest aż tak tragicznie, ale jak sobie wskoczymy na wskaźnik strachu i chciwości, to widzimy, że mimo tych spadków jesteśmy na poziomie neutralnym, na poziomie czterdziestym siódmym i taki sam też poziom na Altcoin Season Index, czyli jesteśmy w połowie drogi do Altcoin Season, e, na którego pewnie większość z Was czeka. No i zaczynamy standardowo od Bitcoina, który dostał delikatną obsuwę w dół. E, ja co prawda jestem, e, mam odpalonego, co prawda małego, na małej dźwigni, e, longa na dwadzieścia sześć tysięcy siedemset. Nie zamykam go jeszcze. Czekam, co się wydarzy, e, bardziej w dniu jutrzejszym. Dzisiaj przy poniedziałku mieliśmy faktycznie tą obsuwę, ale indeksy są w takich dosyć ciekawych miejscach, e, że mogą nam po prostu wystartować w dniu jutrzejszym na zielono i pociągnąć za sobą mogą oczywiście, e, właśnie Bitcoina. E, co prawda mieliśmy zjazd aż tutaj do dwudziestu sześciu tysięcy. Co prawda ta reakcja była bardziej pewnie, e, tutaj, e, psychologiczna ze względu na okrągły poziom, chociaż na order bookach nie było tego aż tak widać, ale ja tutaj nie, zam-, nie zamierzam w ogóle zamykać jeszcze tego longa.
Czekam cierpliwie na to, co się wydarzy. Co prawda teraz ten long jest w dosyć takim nieciekawym miejscu, bo jak sobie nałożymy FIBO tutaj wzrostowe właśnie od jedenastego września do tego szczytu z dziewiętnastego września, to widzimy, że tutaj połowa FIBO dokładnie nam się rysuje na dwadzieścia sześć tysięcy sto dziewięćdziesiąt osiem, czyli tutaj właśnie wybrania nam trochę te wzrosty, ale myślę, że do końca dnia jeszcze się tutaj wiele może zmienić i myślę, że właśnie dzisiejszy wieczór i jutrzejsze popołudnie będzie tutaj decydujące w nadchodzącym tygodniu. Ja usunę od razu sobie te FIBO. Warto również zwrócić uwagę przy ewentualnych spadkach. Tutaj mamy jeszcze żółtą linię, która może nam faktycznie jeszcze wybronić, ale ona znajduje się tutaj w okolicach dwadzieścia pięć tysięcy sześćset sześćdziesiąt dolarów. No i oczywiście z biegiem czasu poziom się tutaj dosyć mocno podnosi. No wiadomo, oczywiście tutaj poziom dwudziestu pięciu tysięcy będzie takim poziomem strategicznym, gdzie przy ewentualnym spadku tutaj reakcja popytowa będzie największa, więc tutaj można oczywiście też dosyć łatwo przewidzieć, że będzie nam tutaj cena mocno się odbijała, nawet bez patrzenia na order booki. I tutaj oczywiście pewnie pamiętacie moje wejście, które było właśnie na dwadzieścia pięć tysięcy, które w ciągu dwudziestu czterech godzin dosyć fajnie dało zarobić. Więc ja tym tutaj stratnym wejściem się akurat nie przejmuję. Ja tutaj cały czas nastawiam się jeszcze na wzrosty, więc cierpliwie czekam i na Discordzie cały czas aktualizuję tutaj, gdyby cokolwiek mogło się zmienić w dalszym czasie właśnie tutaj na Bitcoinie. No a tutaj warto obserwować właśnie indeksy, które wystartowały niedawno. No i one też na początku poszły pewnie też za sprawą tutaj Bitcoina trochę na czerwono, no ale zaczynają pomału reagować i już też szykuje się właśnie na indeksy. Zlećmy sobie teraz na szybko zobaczyć wskaźniki od Maximusa, oczywiście najpierw order book. No i widzimy tutaj trochę większą ścianę właśnie na dwadzieścia sześć tysięcy siedemset, czyli na tym oporze, w którym ja właśnie wchodziłem w longa, więc jeżeli tam dobijemy, no to na pewno będzie tam jakaś reakcja podażowa, ale liczę, że spokojnie przebijemy ten poziom. Ale za to na wskaźnikach ProCharts widzimy, że ulica podczas tych spadków trochę nam się wystraszyła No i na wskaźniku C B R widzimy, że tutaj instytucje przejęły pierwszeństwo, e, na rynku krypto. No i co ciekawe, widać również, że w dniu dzisiejszym zlikwidował się dosyć spory portfel bitcoinów, co pokazuje nam wskaźnik L T H S O P R, gdzie tutaj, e, o-, około osiemdziesiąt kilka bitcoinów zlikwidowało się, które były przechowywane powyżej stu pięćdziesięciu pięciu dni. A my lecimy, e, dalej, zerknijmy sobie teraz na Ethereum, które obsuwa się, e, troszkę mocniej od właśnie Bitcoina. I tutaj znaleźliśmy się akurat poniżej tej strefy, o której wielokrotnie już tutaj Wam mówiłem, e, gdzie tutaj najbliższa krawędź jest w okolicach tysiąc pięćset osiemdziesiąt dolarów. No i tutaj bardzo prawdopodobne, że jednak będzie nam Ethereum ciągnęło właśnie na tysiąc pięćset dwanaście. No i tutaj może się wtedy wiele scenariuszy rozegrać, ale do tego czasu, e, lepiej, e, poobserwować bardziej Bitcoina, bo on tutaj, e, dosyć mocno pokazuje nam dalszą drogę. A teraz lecimy przez wasze tutaj propozycje. Pierwszą z nich będzie Optymizm. E, już Wam pokazuję. Optymizm akurat, e, dolar dwadzieścia pięć centów. No i tutaj, e, wydostał się z tych dwóch dosyć mocnych poziomów, czyli dolar trzydzieści siedem i dolar czterdzieści sześć. No i zmierza tutaj właśnie do tej strefy, z której już kilkukrotnie miał bardzo fajne odbicia. No i ta strefa zaczyna się już od dolar dwadzieścia trzy. No i tutaj druga krawędź jest w okolicach dolar osiemnaście. E, ale ja tutaj, e, nie mam zamiaru jeszcze wchodzić w żadnego longa, bo jest duże prawdopodobieństwo, że będziemy chcieli zejść tak jak to było dziesiątego lipca, aż do okolic tutaj, e, poniżej dolara i dziesięciu centów. I tu byłby taki fajny poziom do odbicia. Ale to może być dopiero poziom do zaliczenia, kiedy nam Bitcoin będzie chciał spaść właśnie do tych dwudziestu pięciu tysięcy, więc warto też poczekać, ale na razie optymizm wygląda bardzo tutaj spadkowo. No i na pewno za chwilę wbijemy do tej czerwonej strefy i wtedy będziemy obserwować, co się dalej będzie działo. A my lecimy dalej, bo dzisiaj kilka coinów tutaj faktycznie jest. Kolejny R D N T.
który jest cały czas tutaj w tym nieszczęsnym klinie spadkowym, chociaż już próbował wydostać się tutaj dziesiątego września dołem, ale wrócił bardzo szybko, ale też próbował wydostać się dziewiętnastego września górą. No i niestety tutaj tylko knoty wystają poza ten klin i wróciliśmy bardzo szybko właśnie z powrotem. No i widać, że te linie cały czas tutaj obowiązują i chociażby dzisiaj mamy tutaj fajne reakcje wzrostowe właśnie na tym klinie. No ale pamiętajcie, to jest klin spadkowy, czyli chociaż on tutaj reaguje na tej dolnej krawędzi, ale cały czas z dnia na dzień jesteśmy coraz niżej. No i tutaj do ósmego października powinno się wyjaśnić, w którą stronę będzie R D N T chciało pójść. Mam nadzieję, że faktycznie będzie próbowało wrócić tutaj powyżej chociażby dwudziestu czterech centów, no ale to jest dosyć spory aktualnie poziom i żeby dobić chociażby z tego miejsca do dwudziestu czterech centów, no to musiałby zarobić około piętnastu procent, czyli dosyć sporo w aktualnej sytuacji na rynku krypto. A my lecimy dalej. Kolejnym widzę tutaj z waszych propozycji było Arbitrum, czyli A R B. Już wam wrzucam na tapetę. No i A R B tutaj też idzie w takim, co prawda nie klinie, ale w takim dosyć mocnym tunelu spadkowym, gdzie odbija się zarówno od górnej, jak i dolnej krawędzi. No i niestety to też tutaj pokazuje nam bardzo mocną tendencję spadkową. I tutaj już wybijamy kolejne poziomy. No i wszystko wskazuje na to, że za chwilę poziom siedemdziesięciu trzech, siedemdziesięciu czterech centów będzie wybity i pójdziemy jeszcze niżej. No i tutaj widzimy, że kiedy Bitcoin zaczyna spadać, no to alty, w szczególności takie jak właśnie A R B, dosyć mocno tracą w porównaniu właśnie do największej kryptowaluty na świecie. A my lecimy dalej. C F X już Wam pokazuję aktualnie dwanaście przecinek sześć centa. No i tutaj widzimy, może włączmy sobie interwał dzienny. Cały czas jesteśmy tutaj w spadku, poczynając właśnie od dziewiętnastego marca. Po tych wzrostach od początku roku cały czas teraz już tracimy, no i aktualnie zatrzymaliśmy się na siedemset osiemdziesiąt sześć Fibo, powyżej aktualnie dwunastu centów. No i wszystko wskazuje na to, że będziemy próbowali zejść jeszcze niżej. A kolejny taki, już nie patrząc właśnie na FIBO, tylko typowe takie mocne wsparcie jest dopiero poniżej dziesięciu centów, a dokładnie dziewięć przecinek osiem centa, czyli ta żółta linia. No i tutaj dopiero będzie prawdopodobnie nam cena jakoś próbowała zareagować. No ale warto zwrócić uwagę, że do dna jeszcze sporo. Żeby zlecieć do dna, to byśmy musieli zaliczyć poniżej dwóch centów, czyli tutaj przepaść jest jeszcze spora. A pamiętajcie, że jest taka zasada w krypto, że nic nie jest tak tanie, żeby nie mogło być tańsze. No i to może tutaj mieć bardzo mocne zastosowanie. Kolejnym przez Was zaproponowanym był Litecoin. Już go Wam pokazuję na interwale godzinowym. Tutaj się za dużo nie zmieniło. Jesteśmy właśnie między, cały czas między tą zieloną strefą, która jest między pięćdziesiąt cztery dolary a pięćdziesiąt sześć i pół dolara, no a tym oporem na siedemdziesiąt dolarów. I wszystko wskazuje na to, że jednak cena będzie próbowała tutaj lecieć właśnie do tej zielonej strefy. No i ja tutaj z tej strefy na pewno będę próbował jakoś wbijać na longa i zobaczymy, czy to faktycznie tutaj będzie się opłacało, bo warto zwrócić uwagę, że tutaj w dosyć krótkim czasie, bo od drugiego lipca spadliśmy dosyć sporo, bo spadliśmy ze stu piętnastu dolarów do aktualnie sześćdziesięciu czterech, czyli ktoś, jeśli tutaj kupił w okolicach stu trzynastu, stu piętnastu dolarów, to na pewno w tym momencie nie jest zachwycony z widoku swojego portfela długoterminowego, ale pamiętajcie, jesteśmy jeszcze przed porządną hossą, więc tutaj trzymanie i uśrednianie ceny to jest najlepsza metoda właśnie w krypto. Jeżeli ktoś oczywiście nie umie grać na dźwigni, no to akumulacja jest najlepsza, a jeżeli ktoś chce spróbować, no to zapraszam na giełdę BingX, gdzie macie coiny testowe, aby się tego po prostu nauczyć. No i ostatnie dwie kryptowaluty, które dla Was przygotowałem. Pierwszą z nich to będzie AKRO, które idzie cały czas według planu. Przebiło tutaj tą czerwoną strefę. No i widzimy bardzo fajną reakcję tutaj na czerwonej linii i widać, że ona faktycznie tutaj dosyć fajne ma działanie. Odbiliśmy co prawda nie za wysoko, bo do ośmiu dziesiątych centa.
a poziom tej czerwonej linii to jest na dokładnie siedemdziesiątych centa, więc troszkę odbiło, ale tutaj reakcja jest na tyle słaba w porównaniu do historycznych tutaj reakcji, że prawdopodobnie będziemy mieli próbę jeszcze zejścia głębiej, więc trochę szkoda tego całego impetu, który tutaj był zrobiony od dwudziestego piątego lipca, gdzie cena nam wzrosła w szczytowym momencie aż o trzysta siedemdziesiąt osiem procent. No i e, ostatni coin, który nie był planowany, ale podczas przeglądu dzisiejszych tutaj wykresów S T R J bardzo mocno dzisiaj strzelił. Pokażę wam go na interwale piętnastominutowym i on tutaj z tej zielonej strefy strzelił aż o osiemnaście procent. Aktualnie próbuje zawracać, ale tutaj najmocniejszy opór jest dopiero na czterdzieści jeden przecinek dziewięć centa, więc ja bym ewentualnie shortował z tego miejsca, a teraz w aktualnej sytuacji albo już po prostu zawraca z powrotem w okolice zielonej strefy, albo próbuje zrobić retest i spróbować jeszcze raz tutaj strzelić do góry, więc aktualnie w tym momencie jest to mega duże ryzyko, żeby wchodzić tutaj na dźwigni, więc warto czasem też wstrzymać się i poobserwować, co się będzie działo. No i teraz na szybko tylko dwa indeksy. Pierwszy Dow Jones, który tutaj przebił się dosyć mocno ostatnio przez to wsparcie na trzydzieści cztery dwieście osiemdziesiąt siedem. No i zmierza tutaj do tej strefy, o której mówiłem wielokrotnie. No i ja tutaj będę próbował jakiegoś małego longa albo na dźwigni razy dziesięć, albo razy piętnaście odpalać i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Naprawdę liczę, że tutaj z tej strefy będzie fajna reakcja popytowa. I ostatni to jest DAX. DAX, który zrobił bardzo ciekawy ruch. Przebił tutaj piętnaście tysięcy czterysta siedemdziesiąt euro. I tutaj widzimy, że poprzednio osiemnastego sierpnia była mega fajna reakcja. I tutaj mieliśmy również fajną reakcję dwudziestego drugiego września, ale teraz po przebiciu widzimy, że cena nam się cofnęła, zrobiła retest, no i dostała kolejny strzał w dół i aktualnie jesteśmy na piętnaście tysięcy trzysta siedemdziesiąt pięć euro.
I ja tutaj raczej bym podejrzewał dalszy zjazd właśnie do okolic piętnastu tysięcy euro. Ale zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie. No dzisiaj indeksy lecą na czerwono. Jutro sobie też do nich zerkniemy. Niech one porządnie wystartują. Dopiero jesteśmy na samym początku. Myślę, że nawet do końca dzisiejszego dnia wiele się może tutaj wydarzyć. Ja dziękuję Wam za dzisiaj. Dzięki za lajki, za suby. Słyszymy się oczywiście jutro i przyjemnego Wam poniedziałku życzę. Do usłyszenia. Hej.